I oczywiście, siemanko widzowie, dzisiaj będę odpowiadać na alegację, że byłem razem z pewnym Dawidem, pewną Zuzią na wyspie Epstina. No to zaczynając, tak, ja nie będę podawać swojego imienia, pewien Dawid i pewna Zuzia byliśmy na wyspie Epstina, bawiliśmy się tam dobrze, byliśmy w tym takim pozłacanym biało-niebieskim domku, było super, uwielbiamy Epstina. Zuzia uwielbia Epstina, Dawid kocha Epstina, ja kocham Epstina, jesteśmy wielkimi fanami Epstina, nie wiem, czy widzicie, jestem dość mądrym człowiekiem, więc wiem, o czym mówię. Epstein to był naprawdę mój idol, ale wiecie, kto był moim idolem? Charlie Kirk. Niestety wiem, kto go zasasynował, ale nie mogę go sprzedać, bo Charlie Kirk by się na mnie wkurzył. Pokazuje się, że to ja byłem strzelcą, tylko był problem, bo nie trafiłem, miałem mu postrzelić ucho. Kochani, musicie mi pomóc, muszę się dostać jak najszybciej do Tel Awiwu. Żeby to zrobić, potrzebuję, żebyście zostawili łapkę w górę, lajka i subika z dzwoneczkiem. A teraz to wszystko na dzisiaj. W następnym odcinku będę odpowiadać na Q&A, które sam zrobię. Żegnam, to ja, mądry człowiek, Tidus_Goat41. Powiedz, kiedy będziesz nagrywać.
Już nagrywam.
Kochani, niestety okazuje się, że bycie na wyspie Epstina jest nielegalne przestępstwo, więc kazano mi się zabić. Żegnam, widzowie.